Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych na sesji nadzwyczajnej. Jest to 45. nadzwyczajna sesja ósmej kadencji. Witam przybyłych gości na czele z panią burmistrz. Witam panią skarbnik, pana sekretarza, panią kierownik inwestycji, no i wszystkich radnych. Również obsłudze dziękuję za przygotowanie sesji. Proszę teraz radnych o stwierdzenie właśnie swojej obecności. No właśnie. Kworum. No jest dzisiaj nas troszeczkę mało, no ale jest to wystarczająca ilość. Obecnych mamy 9 radnych. Jest to wystarczająca liczba do podjęcia prawomocnych uchwał. Na 15 radnych mamy 9 obecnych. Zamykamy punkt pierwszy, przechodzimy do punktu drugiego. Jest to przyjęcie porządku sesji. Czy do tak zaproponowanego porządku uwagi ze strony radnych są? Jeżeli nie, to bardzo proszę. Aha, to zamykamy punkt drugi, przechodzimy do punktu trzeciego. Jest to przyjęcie protokołów z 43. i 44. sesji Rady Miejskiej. Proszę o przegłosowanie, bo radni zapoznali się oczywiście z protokołami i proszę o przegłosowanie protokołu z 43. sesji. Dziękuję bardzo. Na 9 obecnych radnych, 9 osób jest za. Protokół sesji 43 zostaje przyjęty. Proszę o przegłosowanie protokołu z 44. sesji Rady Miejskiej. Dziękuję bardzo. Wszyscy. Na 9 obecnych radnych, wszyscy są za. Protokół 44. sesji zostaje przyjęty. Zamykamy punkt trzeci, przechodzimy do punktu czwartego. Są to zmiany budżetu gminy Poniatowa na 2021 rok. Podpunkt pierwszy, podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Jest to projekt uchwały nr 45/278/21. Pani skarbnik przedstawiła nam te zmiany przed sesją. Czy z radnych są jakieś głosy, zapytania? Jeżeli nie, to bardzo proszę o przegłosowanie.
Czy pan radny Grzeszczyk? Dziękuję. Na 9 obecnych radnych, 9 jest za, więc uchwała nr 45 przez 271 przez 21 zostaje przyjęta. Zamykamy punkt pierwszy, przechodzimy do podpunktu drugiego. Jest to podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na 2021 rok razem z autopoprawką. Jest to projekt uchwały nr 45 przez 279 przez 21. Zapoznaliśmy się właśnie z tymi zmianami przedstawionymi przez panią skarbnik. Czy są pytania ze strony radnych? Jeżeli nie, to bardzo proszę o przegłosowanie. Dziękuję bardzo za głosowanie. Na 9 obecnych radnych, 9 osób jest za przyjęciem uchwały nr 45 przez 279 przez 21. To dziękuję bardzo wszystkim za przybycie i zamykam 45. sesję Rady Miejskiej w Poniatowej. Dziękuję bardzo wszystkim.